Witam wszystkich serdecznie z miejsca, którego nigdy nie spodziewałem się, że zobaczę. Mianowicie spod holenderskiego wyciągu górskiego. Tutaj Holendrzy przyjeżdżają na narty i na snowboard. Mają na taki budynek, który jest zrobiony w górs-, górskim stylu. Odnosi się do tego, że jest to teren pokopalniany, została im hałda i na tej hałdzie zrobili taki kryty wyciąg. Nietypowa rzecz. Natomiast mój główny cel mojej obecności tutaj to prezentacja nowych D A F-ów w bardziej specjalistycznych wersjach. Jest to najnowsza premiera. No i są tutaj pojazdy zwykłe, szosowe, ale w wersji extra robust. To się tak teraz nazywa, one mają wzmocniony zderzak. Są pojazdy szosowe, ale o większej ilości osi na przykład i są pojazdy typowo budowlane z serii Construction. Więc zaraz się czymś przejadę i opowiem Wam o tym więcej. To pierwsza ciężarówka, którą udało mi się pojeździć i wydaje mi się w ogóle chyba najciekawsza z całej prezentacji. Jest to D A F X D C, gdzie C oznacza skrót od słowa Construction, X D, czyli nisko umieszczona kabina, czyli mamy tutaj wersję z niską kabiną i w wersji uterenowionej. Ten pojazd to jest betonomieszarka osiem na cztery w bardzo lekkiej konfiguracji. On tutaj waży trzynaście ton na pusto, mniej więcej. osiem na cztery, czyli oczywiście przód nie jest napędzany. Do tego ten konkretny egzemplarz otrzymał wyłącznie zawieszenie mechaniczne. Również z przodu oczywiście są resory. No to już jest jasna sprawa. X D C no to jest takie uzupełnienie tej nowej damy, tej nowej gamy X D, czyli przeznaczonej na przykład do dystrybucji, do komunalki. I mamy tutaj wiele rozwiązań, które z X D zostały wprost przeniesione. Na przykład ta wersja terenowa również ma w standardzie tę oto kamerę. Każdy egzemplarz to będzie miał. Dosłownie każdy. Nie trzeba na przykład niczego dopłacać. I tutaj możecie od razu zobaczyć obraz. Zamknę drzwi, żeby to lepiej wyglądało. Tutaj możecie zobaczyć obraz z tej kamery. Poza tym, takie samo jak w zwykłych X D, jest też zagospodarowanie wnętrza, czyli mamy umiarkowanie duży tunel silnika, jak na tak yy, nisko umieszczoną na silniku kabinę. Do tego mamy miejsce pracy takie samo jak we wszystkich nowych D A F-ach, także tych dalekobieżnych.
Z szerokim zakresem regulacji kierownicy. Oczywiście, jak to taka demówka do pokazywania dziennikarzom. Tak, jest to betonomieszarka z drewnianymi wstawkami i skórzaną tapicerką. No niemniej zagospodarowanie wnętrza, tak naprawdę D A F oferuje jeden typ, jeden typ deski rozdzielczej. Zawsze mamy ten ekran, czekajcie, ja wam to pokażę. Zawsze mamy ten ekran zastępujący wskaźniki. Zawsze wszystko jest tutaj ułożone mniej więcej tak samo. Gdzie jest ta stacyjka? Tutaj. Więc nawet jeśli ktoś zamówi bardziej ubogą wersję, to może spodziewać się mniej więcej tego samego. Jest tutaj też element, który y, ja osobiście sprawdzam w nowym D A F-ie po raz pierwszy. On niby już od pewnego czasu jest omawiany, ale zapowiadano go dziennikarzom na różnych prezentacjach. O, tutaj możecie zobaczyć ten panel wskaźników. Zapowiadano go na różnego rodzaju prezentacjach, ale dopiero dzisiaj ja miałem okazję to sprawdzić, ponieważ on wszedł do seryjnej produkcji w tym roku, czyli elektronicznie sterowany hamulec ręczny. Tak to wygląda. W momencie zapięcia pasów bezpieczeństwa i dodania lekko gazu, on też sam z siebie się dezaktywuje. Więc tak wygląda to miejsce pracy. Jak też widzicie, kierownica ustawia się zupełnie w pionie, więc dzięki temu wchodzenie jest znacznie łatwiejsze. I też kolejna istotna sprawa w stosunku do poprzednika, czyli modelu C F, to kierownica w tym X D C w mojej opinii kręci się znacznie, nieporównywalnie lżej niż w C F-ie. To jest bardzo dobra zmiana, ponieważ w C F-ie ten układ kierowniczy przy manewrach, zwłaszcza takim czteroosiowym pojazdem z dwiema osiami skrętnymi, pracował dosyć ciężko. Tutaj pracuje już bardzo lekko. Jak przystało na taką wersję osiem na cztery, czyli uterenowioną, tak? Mamy blokady osiowe i międzyosiowe. Mamy do tego skrzynię biegów, która została nieco doposażona z myślą o jeździe w terenie. Tym przełącznikiem uruchomimy automatyczne wybujanie się z przeszkód, czyli po prostu wtedy puszczamy hamulec, puszczamy pedał gazu, wciskamy, puszczamy, wciskamy i samochód zacznie nam się wybui-, wybuiwać? Wybuja nam się w terenie. Do tego mamy też tutaj taką funkcję, yy, że w momencie, gdy wrzucimy bieg pełzający, wystarczy wtedy tak naprawdę tylko puścić pedał hamulca i samochód już zacznie nam się delikatnie toczyć z prędkością dwóch kilometrów na godzinę. Co jeszcze Wam tutaj pokażę?
Mimo że X D w standardzie ma dwa stopnie, tutaj mamy trzy, ponieważ jest to samochód o zwiększonym prześwicie. No wiadomo, X D C ma być wersją terenową, stąd też yy, tak poprowadzony zderzak. Tutaj mamy yy, plastikowy, kilkuczęściowy, to są plastikowe nakładki na metal tak naprawdę, tak? Są plastikowe nakładki na metal, do tego tam mamy już yy, typowo metalową konstrukcję. I co też ciekawe, ta kabina, jak ją tutaj widzimy, to jest absolutnie najmniejsza, najkrótsza, jaką otrzymamy w tym modelu. Obecnie w ogóle najkrótsza i najmniejsza, jaką dostaniemy w nowych dafach. To wynika z tego, każdy z nich, tutaj widzicie, jest taki specjalnie skonstruowany element i każdy z tych nowych dafów ma to przedłużenie po to, że w razie wypadku kierowca ma też za sobą strefę kontrolowanego zgniotu. Czyli gdyby tutaj była inna zabudowa niż betonomieszarka i kierowcy groziło na przykład zmiażdżenie kabiny od tyłu, to yy, ta strefa kontrolowanego zgniotu ma pochłonąć energię i dzięki temu kierowca ma zostać uratowany. A już tak, skoro o bezpieczeństwie mowa, to zwróćmy też uwagę, ten samochód, tak jak on tutaj stoi, z tą wysoko umieszczoną kabiną, z tym terenowym kątem natarcia. Z tego co pamiętam, to jest dwadzieścia pięć procent. On spełnia cztery gwiazdki w londyńskim systemie D V S. Cztery gwiazdki to jest bardzo, bardzo wysoki wynik. To jest wynik, którego można by się spodziewać po y, bardzo nisko umieszczonym pojeździe dystrybucyjnym. A tutaj to mamy w ciężarówce y, przygotowanej do wjazdu w teren. Jest to zasługa tych przeszklonych drzwi. Jest to zasługa, a właściwie przeszklonych drzwi w połączeniu z tym fotelem. Jest to zasługa tak nisko poprowadzonej linii okien, tej standardowej kamery, nisko poprowadzonej linii szyb bocznych, no i do tego tych y, lusterek, które też bardzo mało zasłaniają nam na boki. Deska rozdzielcza jest też specjalnie podcięta, więc pod względem widoczności, jak widzicie, ten samochód ma być naprawdę świetny. A, i jeszcze jedna rzecz. Nie wspomniałem, jaki to jest napęd. Nie wspomniałem, jaki to jest napęd, ponieważ jeździłem tym samochodem na pusto. Z oczywistych względów ciężko załadować betonomieszarkę na całodniowe y, prezentacje dla dziennikarzy. Mógłby się pojawić z tym problem. W każdym razie jest to czterysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, czterysta czterdzieści dziewięć z tego co pamiętam, jedenaście litrów, dwunastobiegowy Traxon, Na pusto, jak się domyślacie, taki układ jest bardziej niż wystarczający, zwłaszcza z tylnym przełożeniem cztery przecinek jeden, tak jak tutaj mamy. I ten jedenastolitrowy czterystupięćdziesięciokonny silnik jest jednocze-, jednocześnie najmocniejszym, jaki dostaniemy w tym modelu X D C i w ogóle też najmocniejszym, w jakim dostaniemy całej serii X D, ponieważ tutaj trzynastolitrowa jednostka nie jest oferowana. Jest to ograniczone trochę uwarunkowaniami, co mieści się w tunelu silnika. No i to chyba tyle najważniejszych, y, elementów dotyczących tego egzemplarza. Ja tymczasem ruszam, żeby przejechać się czymś kolejnym, bo tam już czekają kolejne. Pokażę Wam jeszcze teraz, jak wygląda ten, y, proces automatycznego podjeżdżania, czyli przytrzymuję. Pojawił się żółwik, puszczę teraz tylko pedał hamulca i już samochód powinien mi podjeżdżać. Jest to wystarczające, żeby jakiś manewr delikatny wykonać. On się tak rozpędza do mniej więcej dwóch kilometrów na godzinę. Ok, więc oto drugi z naszych bohaterów. Jest to X F czterysta osiemdziesiąt i podobnie jak poprzednia ciężarówka, jest to ciężarówka w układzie osiem na cztery. Yy, przy czym tutaj ze skrętną osią wleczoną zamiast dwóch skrętnych osi z przodu. Jest to o tyle ciekawe, że tutaj mamy system elektronicznie sterowanego skrętu. Yy, tutaj jest, jakby to opisać, tutaj jest stawiona pompa marki Bosch. Jest to pompa bardzo podobna do, y, pomp elektronicznych stosowanych, y, w samochodach osobowych, tylko większa. I ta pompa dostaje sygnał z dwóch czujników umieszczonych przy przedniej osi i wówczas na podstawie tego sygnału podejmuje decyzję o skręceniu tylnych kół. Y, to działa do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Oczywiście skręt odbywa się w przeciwnym kierunku niż skręt kół przednich, a dzięki temu, że jest to oś wleczona, a nie pchana, y, to skutkuje świetną zwrotnością, ponieważ, y, te punkty skrętu są ułożone korzystniej niż w zwykłym osiem na cztery, takim osiem na cztery, takiej typowej czteroośce, jaką widujemy na budowach. Po raz kolejny prezentowany samochód ma dzienną kabinę, przy czym tym razem jest to kabina X F, czyli ta wyżej zawieszona. Jest to właściwie kabina, yy, no X F-y występują w transporcie dalekobieżnym, tak, te nowe. Yy, tutaj mamy trzy stopnie, niski tunel silnika, przy czym po prostu, yy, w tym przypadku jest to ta dalekobieżna kabina, została ona pozbawiona części sypialnej, została pozbawiona podwyższenia dachu. Po raz kolejny mamy tą dodatkową przestrzeń za fotelami.
Mamy te kontrolowane strefy zgniotu. Jeśli natomiast chodzi o zagospodarowanie takiej kabiny w środku, to tutaj, podobnie zresztą jak w poprzedniej ciężarówce, pojawia się lodówka. Jest to lodówka o układzie znanym z samochodów dalekobieżnych. Jest to dokładnie ta sama lodówka, przy czym po prostu tutaj jest ona ustawiona inaczej. Jak widzicie, tutaj jest przestrzeń za fotelami. Jest też, jest też taki oto stolik rozkładany z oparcia. No i oczywiście to też nam się składa. Dzięki temu mamy lepszą widoczność na prawą stronę. Po raz kolejny pojawia się kamera Corner View, przy czym w tym przypadku ta kamera, jako że jest to X F, jest już wyposażeniem opcjonalnym. Można mieć po prostu zwykłe lusterka. No i mamy tutaj standardowy zderzak. Mimo tego, że to nie jest pojazd budowlany, że tutaj mamy oznaczenie X F, a nie X F C od Construction, to jest tutaj yy, kilka elementów takiego bardziej terenowego wyposażenia. Również i tutaj znajdziemy ten system wybujania pojazdu, czyli wciskamy pedał gazu, puszczamy, wciskamy, puszczamy i samochód nam się łatwo wybuja. Yy, mamy blokady i międzyosiową, i na osi. Yy, mamy też yy, tryb jazdy w skrzyni biegów po prostu bardziej terenowej. No i również jest ten system automatycznego podjeżdżania po ruszeniu z miejsca. Czyli jak widzicie, yy, nie trzeba mieć wersji tej z wyżej umieszczoną kabiną uterenowionej, żeby tego typu wyposażenie otrzymać. Yy, tutaj ciekawe jest też to, że ten samochód ma aż dziesięciotonową oś przednią. Yy, dziesięciotonowa, no to jest najcięższy wariant, jaki tutaj dostaniemy. Ta oś przednia, ona jest tutaj tak ciężka z uwagi na to, że właśnie mamy to urządzenie hokowe, z uwagi na to, że przód pojazdu może być poddawany, ogólnie całe podwozie, tak, przy wciąganiu kontenerów jest poddawane dosyć dużym przeciążeniom, dlatego tutaj zastosowano taki bardzo, yy, można powiedzieć, wzmocniony układ zawieszenia, tak. To nie jest lekka konfiguracja. Tak jeszcze pokazuję tą kabinę, no bo jednak X F bez części sypialnej to jest rzadkość, to jest coś yy, nadal niespotykanego na drogach. Jak widzicie, na tej prezentacji są pojazdy same takie bardziej specjalistyczne. I jeszcze jedno spojrzenie. Specjalnie skręciłem koła, żebyście mogli zobaczyć, jak działa ta oś Wleczona. Jak widać, to przeciwstawne ustawienie kół. Stąd się bierze ta doskonała zwrotność tej wersji. Jest to wersja, też chyba tego nie wspomniałem, popularnie zwana tridemem, czyli tridemem właśnie tego, że to jest tridem, potrójny wózek tylny. No i tak to wygląda w praktyce ze skręconymi kołami.
Zie je nou hoe snel dat hij schakelt?
Ja, ja, dat was, dat was iets. Echt. Oké.
Zie je nou hoe sterk die is?
Ja. Trzeci kandydat to... Trzeci kandydat, no trzecia prezentacja z dzisiaj to D A F X F C, czyli X F w wersji terenowej, sześć na cztery, trzystronna wywrotka z najmocniejszym pięciusetkonnym silnikiem, yy, ze skrzynią biegów Traxon, ponownie zautomatyzowaną, dwunastobiegową, z trybem off-road. I ten tryb off-road naprawdę ma co tutaj robić, ponieważ znajdujemy się w kopalni odkrywkowej i ja właśnie zjeżdżam z tego szczytu, na który wcześniej wjechałem. Yy, jako że jest to sześć na cztery, no to yy, oczywiście krótki rozstaw osi bardzo tutaj pomaga. Yy, ale najbardziej jestem pod wrażeniem tego, jak ten Traxon sobie poradził na podjazdach. Jeździłem już Traxonami z oprogramowaniem terenowym, yy, więc no w sumie jest to dla mnie kolejna próba z tym, ale yy, widać, że to oprogramowanie zostało znacznie udoskonalone w porównaniu do tego, jak ono wyglądało w C F-ie na przykład, ponieważ to, jak szybko ta skrzynia reagowała, jak szybko ona była w stanie e, zmienić bieg na przykład na niższy na podjeździe, jeśli z jakiegoś powodu tak uznała, to robiło spore wrażenie. Zawieszony cały na resorach, bez pneumatyki, ale kabina jest zawieszona pneumatycznie, czyli zawieszenie kół jest całe na resorach, a kabina jest cała zawieszona pneumatycznie. To jest też ciekawe, bo dotychczas w terenie spotykało się, jeśli już, to D A F C F Construction, on zawsze miał kabinę zawieszoną mechanicznie na sprężynach. Tutaj są poduszki i to też robi ogromną różnicę, jeśli chodzi o komfort jazdy w takich warunkach. Dobra, ja wsiadam dalej, bo jak na takiej prezentacji yy, jest cała kolejka do jeżdżenia i może uda się jeszcze przejechać czymś innym.
Ciężarówka numer cztery z dzisiejszej prezentacji. Ponownie jest to D A F X F C. Przy czym jest to D A F X F C wyposażony w system P X P. Jest to hydrauliczny napęd przedniej osi. Tutaj mamy też napis Paul. Jest to od niemieckiej firmy Paul Nutzfahrzeuge, która produkuje cały ten system. I założenie tego systemu jest takie, że pojazd, który tutaj widzimy, on ma mechaniczny napęd osi tylnej, normalny, mechaniczny, najzwyklejszy, przekazywany przez wał i hydrauliczny napęd osi przedniej, który załączamy w sytuacji kryzysowej, żeby wyjechać z grząskiego terenu. Jako że D A F nie oferuje, nadal nie oferuje i z tego co wiem nie zamierza oferować mechanicznego napędu przednich osi, właśnie z firmą Paul Nutzfahrzeuge opracował taki system, żeby stworzyć właściwie ciężarówki cztery na cztery. Można powiedzieć, że to jest pojazd cztery na cztery H. To się tak określa. Jak to wygląda w praktyce? W tej, w tej obudowie, która jest nałożona na piastę, tutaj kryją się dookoła, tak są poustawiane siłowniki hydrauliczne. Te siłowniki działają naprzemiennie, gdy działają, i one obracają taki pofalowany pierścień, który tutaj jest, i w ten sposób obraca się koło. Tutaj z boku możemy zobaczyć, jest osobny zbiornik do tego płynu hydraulicznego. Jest to inny zbiornik niż ten. Ten jest do wywrotu, ten jest tylko do napędu. Chłodzenie, tutaj mamy zestaw między innymi różnych zaworów. A tutaj jest pompa hydrauliczna, która właśnie ten olej pompuje i jest w stanie skierować nam na, do tych mechanizmów w piastach, do tych silników hydraulicznych, i one są w stanie napędzać pojazd z maksymalnym obrotowym momentem trzynastu tysięcy newtonometrów. To już licząc na całą oś. trzynaście tysięcy, więc jest to naprawdę potęga. Ograniczenie jest takie, że ten system działa do dwudziestu kilometrów na godzinę, działa tylko na pierwszych czterech biegach. Z drugiej strony ten system pozwala swobodnie skręcać. Nie uszkodzimy tutaj pojazdu tak jak gdybyśmy przesadzili ze skręcaniem z mechanicznym napędem przedniej osi, nie uszkodzimy, no nie nadwyrężymy go, tak? Możemy skręcać dosyć swobodnie. No a gdy wyjeżdżamy na asfalt, po prostu o tym zapominamy, jedziemy jak najzwyklejszym cztery na dwa. Tak to wygląda w praktyce.
W sensie, jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda tak, że faktycznie zjechałem tym samochodem, ustawiłem się z niezablokowaną tylną osią, prawymi kołami w grząskim piasku, lewymi normalnie na takiej wyjeżdżonej tutaj drodze w tej kopalni. Dołączyłem ten przód i faktycznie udało mi się wyjechać. No, bez tego nie byłoby, nie byłoby szans. A do tego taki krótki rzut. Kabina X F w rzadko, jak na razie jeszcze spotykanej wersji z niską sypialnią. Tutaj w niej możecie zobaczyć, jest przełącznik P X P. On właśnie, wciskając ten guzik, załączamy ten system i on później, gdy zejdziemy poniżej dwudziestu na godzinę i stracimy trakcję, automatycznie nam się włączy. Tak to wygląda. Jest to, tak jak mówię, system cztery na cztery H, tak można go określić. I on w takich warunkach, w których zwykły ciągnik cztery na dwa nie miałby szans przejechać, jak najbardziej nam pomoże. Więc jakiś taki średnio trudny teren, jak najbardziej jest to ciekawa opcja. Do tego tutaj pięćset trzydzieści, oczywiście znowu z Traxonem. Jako że X F C, znowu mamy zderzak o dwudziestopięciostopniowym kącie natarcia. No i naczepa tylno-zsypowa. Tak ten zestaw wygląda.